Kurtka Balenci. Taszka Balenci. Spodnie frajery Kenzo 1500 zł. Buty Balenci. Ja tylko pokażę, jak się robi YouTube'a.
To jest dla was najważniejsze. Idziecie sobie niebieskim szlakiem na Kalatówki, potem Dolina Kondratowa. Szlakowo macie 3,15.
Czyli cały czas niebieski.
Cały czas
3,15 jakbyśmy szli cały czas, tak?
A gdzie?
Do góry na Giewont.
A gdzie to się...
Nie, tak jest na szlaku.
Aha.
To jest takie naprawdę Delikatne.
delikatne. Okej. Czyli my 6.
No możecie...
O, jest taki lekką kurtkę. I feel like it's easier. Pauza tam na kamieniu. Pauza na kamieniu.
Jaka kurwa pauza?
O, pozdrawiam panią Ewelinkę. Mamusię Dzinolda.
O, serdeczne pozdro.
Podejdę buziaczka. Ewelinko kochana. Buziaczek tutaj od Patryczka. Pozdrawiam, miłego dnia życzę oczywiście.
Nie wiedziałam, że masz broń, więc
No nie poinformowałem też, prawda?
No.
Ty, on w policji robi.
Tam.
No tak jak IRL, nie?
Nie.
Nie, dobrze.
Siema pasza murzynie, ty. Zajebiście, ty. Dziękuję ci.
B wchodzi. Co? Widziałeś to? Brawo, ładnie.
Daj mi ten drugi podgrzewacz.
Czemu? Masz jeden.
Pozmieniaj mu bindi blagam blagam.
I to Mamuś pisał, że
Lubisz to? O, tak. Lubisz to? Lubisz to, tak? Mhm. Patrz to. Stań, patrz, stań, tak? Stań, nic, nie zrobię ci nic mocno. Patrz to, lekko. Oła!
Bym był większy, to bym ci wpierdolił. Tylko zauważcie, że my
Czemu nie ma Dzinolda? Nie żyje, Nie żyje.
Zauważcie, że my jako jedyni...
Ja zaraz całe z kamienia. <laughs> Wezmę sobie tu z kamienia normalnie. Iść!
Dawaj grubasza jewany.
Kurwa.
Ja pierdolę, coś tu się odje, nie?
HM, spierdaj.
Ja pierdolę, gramy?
Przecież ja nie śpię, człowieku, tylko czekam, hopie, aż ci wybiorę tego papieża.
Wybierają papieża nowego, a Szeli na siedzi w czwartek.
On z tego powodu się chyba na
Nie przepala wyboru.
No dobra, to chyba koniec, nie?
W tej chwili odgrywane są hymny, a więc też ten znak szacunku instytucjonalnego.
Ważne, że nie czarny.
Przypomnijmy, że Ojciec Święty jest głową Kościoła, ale jest też głową Państwa Watykańskiego.
I super.
And down 30 minutes.
Pierwsza stacja.
Piła.
Chodźcie zobaczyć.
Dawaj gruba Szebań. Let's go. Wstawaj świnio. Wait, what?
Spasiona.
One more time.
Wstawaj świnio spasiona.
Wstawaj świnio spasiona.
Leci na ostro, na górę, no to macie
Tak? Ale tam już jest light. Jeszcze
How much more? How long?
Oh, very, very long.
Very, very long or very long?
Z Adamkiem walczyłeś. No to kurwa, to dla ciebie to nie będzie nic.
Ale rok temu.
Dobra, dobra.
No zobaczysz.
Dobra, dobra.
Rok temu, dobra?
Yeah, he pregnant with a minivan.
To nie będziecie mieli, na górze nie będziecie mieli siły nawet nagrywać.
Adamek, idę po ciebie. Zamknij
Bo to się wchodzi na góry.
Trzeba mówić, że jest przerwa, nie jakiś k***a widoka.
Zobacz, się kurwa, patrz, ile przeszedłeś, zobacz.
Zajebiście, ja tu nie rozumiem downa k***a jakiegoś, to jestem Dawid Jasper, do k***a. Wiadomości wymyślam, ale bez przesady k***a.
Ja jestem na ławce.
Gala 1.
Nam idzie, short idzie. Short, short. Upsy. Upsy, upsy. Co ty robisz?
Nie działa mi strzelanie. Jaka k***a.
Nie ma go.
Może być desce.
O kurde.
To dla ciebie, baby.
Z dolnym.
To ci już info nie mówię następnym razem.
To nie mów.
Nie mówię, nie mówię.
Dawaj, do mida.
Bo za dużo rzeczy musi przetworzyć widocznie.
Dolnym do midem trzeba.
Żeby się skupić.
Wygrajmy to, panowie.
Przez bramę,
Oficjalnie. Sterydu wyjebany łeb.
Dostaniemy jeszcze flesza.
Pumba. Pumba is woke, guys. Pumba is back.
Charakternie. Charakter. Teraz już muszę walczyć.
Jak to będzie działać?
Będzie to działać tak, że prawa fizyki działają tak, a nie inaczej, ponieważ iż siła grawitacji przyciąga w dół.
Dobra.
Bielany to dał dobry pomysł, ale no jeszcze by Agata była potrzebna. Jako żona trenera.
Debil.
Tutaj flesza. O kurde.
Nie ma flesza.
Dajesz tego flesza, czy nie dajesz? Halo?
Czekaj, czekaj.
Zgasili smoka na rampie. Nie wyszedł.
Pokażesz mnie na pamiątkę na streamie? Widzowie, charakternie. Walka trwa. Ty już nie ma łańcuchu?
Nie.
Nie.
Uważajcie tam, mega.
Patryczku, parę schodków. Tylko lepiej, że tam nie patrz. Patrz tu na nas.
No nie no, powiem wam, że to jest taki że nie spodziewałem się czegoś takiego.
This is for sure one of the craziest things I've done in my whole life. By far.
Wiesz, jak jest zejście?
Box!
Stop! Ja.
Gdzie to masz?
No pokaż ładnie na streamie, kto jest pod krzyżem. Kto doszedł na Giewont?
O.
Kasprzyk i Szyszko.
Są z nami, bracia. Dawaj, dawaj.
Proszę bardzo.
Jeden wzorowy.
Bardzo dziękuję. Mam status bezpiecznego kierowcy.
On na podwójnej torze.
O ty k***a ty. Ojcze dyrektorze, co się stało?
Jeden emeryt odpadł z wycieczki. Pedał Peworowi odpadł.
Tak?
No, urwał się. Urwał się pedał, no niestety.
Ale nie będzie jechał?
No jak? No nie ma jak przyczepić. Podjedź, zobacz.
Co się stało?
Pedał się urwał.
Jaro, ile kiełbas zjadłeś?
Gryza.
Ta.
Na razie gryza tylko.
Nie.
Poważnie. Ale jak jesteśmy na gay campie, to twoją kiełbachę jeszcze.
<laughs>
Patrzcie. Ej, Mandy mu musi w plecach założyć. Widzowie, bardzo ciasto.
Kija!
Co?
Na kija. Ja zrozumiałem żmija, mówię. Ludzie! Otwórzcie to jedzenie! Gówno, daj mi to. Wypieram się z kamienia. Ej, zajeb mi z kamlota. Że ja nie mogę zejść po schodach? Horror Escape Room to ja będę miał rano i wyjść wody z kibla.
Siedzisz.
Małeś kurwa!
A pan z kopalni wraca! Że taki ciemny. Czy co?
Aha, dobra, rasista, pozdro.
Amar, koniec jest.
Chodź.
Do kogo ty gadasz?
Nie.
Ty masz o mamy, nie?
Nie.
Ja też mam.
Nie wiem, do kogo gadałem.
Ty tak, chodź. Pod nosem prawie, że.
No.
Czego pompa jest? Co? A wiem, że...
O Jezus, brzuch mnie boli.
Pali się na dole, błagam cię, chodź na dół, szybko. Proszę cię, chodź, błagam cię. Na dole, kuchenka, szybko, proszę cię.
Jak
Gadają przez telefon z tym swoim byłym. Coś sobie wyjaśniają.
To ile pan za niego da?
A to jest pański rower?
Co tu się
Na takim cholerstwie jeździł. To niewygodne.
I podejście jest pod snajpera, no ale na ten dystans to Safe sobie może łatwo radzić, a jak nie on, to będzie miał asekurację, ale jakie kłopoty, TaZ, co za wyjazd! No i można teraz jechać w kierunku bombsite'u, Exit jeszcze walczy. Potrzebny teraz refrag G2, ale ten się pojawia, Heavy God trafia, Insani próbuje to wszystko ratować, ale to jest 2 na 2, tu można myśleć o podłożeniu bomby.
Oj, Hades wcelowany za WP asekurujący kolegę. Tani też jakby o tym wiedział, no i teraz Olek musi trafić, Olek trafia! A więc mamy 2 na 1 Insani. Jego pozycja była znana, przeskoczył po głowie Snaxa Insani. Nie wiem, czy zdaje sobie z tego sprawę, chyba tak, dorzucony granat, ale też bardzo sprytnie Snax. G2, ale tylko przez chwilę. Wraz ze stratą Malpsa ta kontrola została utracona. Hades, no przytomnie. Zdaje się, że spodziewał się, gdzie może być rywal. Zdąży podnieść broń, to ważne. Pewno ten Akacz, no może nie Akacz, ale Galil. Daleko będzie skuteczniejszy niż MP9.
No, będzie sam na bombsite, Hades wszystko na to wskazuje, bo dwójka graczy G2 pozostaje na A. Tam ataku na pewno nie zobaczymy. 28 sekund do końca, terroryści będą podchodzić na bombsite B. Jednak od jednej strony, tylko ale już jest reakcja G2, no bo widzimy, poleciały te granaty, Hades daje informację, daje znać, daje też fraga, jednego, drugiego, Hades walczy, może nawet to zakończy, nie, jednak Snax lub Taz, więc Polacy, jestem spokojny, 2 na 1 i mało czasu dla rywala.
No i tak, tylko 5 sekund, musi Safe podkładać bombę, no i teraz tak naprawdę rundę przegrał Taz już na plecach.
Bardzo wysokich jasności.
Smokujemy grube małe i trzymamy nade na plenta. Jak będzie plant, słyszysz, to nade'ujemy tam, dobra?
Ty no, wy...
Gruba.
Się wszystko kurwa na amen, nie?
Odpowiadać, czy ktoś inny?
Masz strzelił kosę?
Nie wiem właśnie.
Z kim?
Z Szeligą.
Ja też mam.
Ty masz też z nim spinę?
Kuba go kiedyś
Piotrek się zawiódł na mnie.
Co?
Piotrek się zawiódł na mnie.
A co, obiecałeś mu trening czy co?
Nie, bo miałem trening, znaczy czasami robię granie o nagrody Razera z widzami. No i tam często wchodzą na TeamSpeaka i rozmawiam z nimi na początku, skąd jest, ile ma elo, ile gra. No i on powiedział, mam 10. level, a na czasie napisali, to szeligowa dziesiątka. Ja napisałem, ja powiedziałem, to szeligowa dycha czy normalna?
Nie, spadły.
No i Piotrek powiedział, się zawiódł na mnie, że tak tego.
Czyli spina jest.
O Jezu, widzowie, ale wspaniała wiadomość. Kurwa, aż moje serce się uradowało. No, nie wiem, czy wam mogę... Ja powiem wam. Tuszol ma streama 28 minut, 26 minut temu odpalił mnie. Pięknie się wieczór szykuje.
Ciekawego? Powiedz over, żeby dał na...
No kurwa, na Twitchu jesteśmy.
Ale nie powiedziałem nic.
Powiedziałeś chyba.
Co? Nie, nie powiedziałem.
95. To naprawdę statystyka, która przemawia za Tazem, chociaż Insani słyszał, już wie, z której pozycji przyjdzie Taz, ten jednak wycofał defensywnie, no i Insani jest przekonany, że rywal jest bliżej, a Taz o, z obiegówką jeszcze na tym poziomie.
No to już totalnie chce ograć.
Insani, zobacz, on walczy z Tazem, a jego to nawet nie ma. <laughs> Zobacz, jak Taz go ograł.
28 sekund.
Chociaż Insani też teraz kombinuje.
Tylko że
No nie no, on szuka Taza, on mówi, nie no, minąłem się z rywalem na pewno.
Ale tutaj już Insani nic nie wie, no Taz na tym etapie to też już nie wie, gdzie jest rywal.
Nie no, tutaj <laughs> to jest niesamowite. Insani zwariował, Taz też troszeczkę się pogubił w tej rundzie. No jednak Insani, no stwierdził, dobra, nie no, <laughs> już muszę plantować, bo ja nie wiem, gdzie jest rywal. No i zdaje się, że jednak się spotkają pod celownikiem, a i
Tak, górą tak!
A więc ta statystyka clutching u Taza jeszcze może podskoczyć. Teraz już na poziom 100 chyba, bo Tak zakręcił Insani, on już zwariował.
105.
Żeby tutaj troszkę ułatwić defensywę Snaxowi. Nie mogli wyjść naraz z dwóch pozycji Januszowi, a ten już przygotowany w ciemni, no już ten palak nie będzie dla niego bolesny, więc też sprytnie ustawia się Snax, sprawdzony bombset, tak się przynajmniej wydaje, a Snax po prostu poczekał do samego końca, teraz plant, ale Snax może już wychylać, no Nie, Snax?
O, co? Co? Ojej, ojej.